Ja myślę, że Niemcy.
Ja próbuję sobie teraz mapę wyobrazić. Mamy tutaj Europę, tu jest Polska, tu są Niemcy.
Polska jest taka.
Jest na, wiesz co?
Niemcy są, zobacz, Niemcy są takie, one idą dość dużo w dół.
Tak, idą.
Ja myślę, że Niemcy.
Ja też bym myślała, że Niemcy, ale jakoś wydaje mi się, że ta Szwecja jakoś mnie tak...
czterdzieści sekund.
Ja jestem jakoś, nie wiem dlaczego, w stu procentach pewna, że to Niemcy.
Tak czujesz?
Tak czuję.
Wiesz co, ja...
Znaczy czuję, widzę po prostu to terytorium. Poczekaj, dobra, mapa Europy.
Weź i, i rozciągnij je, rozciągnij je.
No wiesz, no o, ta Szwecja jest, jest taka duża.
dwadzieścia sekund.
Tak.
Czekaj, postawię na Niemcy. Yy, ona jest taka długa, ale no to jest duży kraj.
Znaczy...
Dobra, pojedziemy tam kamperem.
dziesięć sekund.
Zostawmy te Niemcy.
Zostawmy Niemcy.
Czas minął. Postawił się dwadzieścia pięć tysięcy na Niemcy. Ty, Agnieszko, myślałeś, że Szwecja bardziej, prawda?
Ciągle...
Ja rozważałam Szwecję, ale...
To jest duży kraj, to jest duży kraj, okej.
Nie, ja jestem przekonana, że Niemcy są
Ale co my teraz zmienimy?
Słuchajcie, powiem wam, że powiem, powiem wam, nie, bo powiem wam, jaka jest różnica między tymi dwoma krajami.
Co, po co my to dywagujemy?
Prawie, prawie sto tysięcy kilometrów.
prawie sto tysięcy.
Prawie sto tysięcy kilometrów różnica między tymi dwoma krajami.
Metrów kwadr- kilometrów kwadratowych?
Ja teraz czuję Niemcy.
Mhm.
sto tysięcy kilometrów.
Kilometrów.
Kilometrów kwadratowych.
O rany.
Kwadratowych. Sprawdźmy.
To nic.
Dobra, powstały marzenia.
Miło było.
Doszłyśmy daleko i dziękujemy mamusi, że nas tutaj zmobilizowała do tego.
Tak. Mamuniu. I obrączka twoja.
Szwecja to duży kraj.
I piękne. Na pewno go odwiedzimy.
Naszym kamperem.
No to, to nawet nie, że byliście blisko, wy byliście o włos, o promyk, o błysk od zwycięstwa.
Dużo tych...
Ale ten kamper, mam nadzieję, że się zrealizuje, ta podróż, mam nadzieję, że się zrealizuje z najbliższymi. Ukłony dla mamy, bo podsłuchałem, że to dzięki niej jesteście w Postaw na milion.
Zrealizujemy marzenia.
Tak, tak.
Mamo, były dzielne, możesz być dumna. Dziękuję wam bardzo serdecznie.
Dzięki.
Postaw na milion. Zagrajcie z mamą, z kimkolwiek będziecie chciały.
Na pewno uwielbiamy grę.
Ucałuj dzieciaki ode mnie.
Dzięki.
Było bardzo, bardzo fajnie. O krok! Dziękuję.